Dzień dobry Państwu. Witam na prezentacji PLM Paszport do cyfryzacji przemysłu. Na początek przybliżę z naszej perspektywy i tego, co robimy na rynku, czym jest PLM. PLM, proszę Państwa, jest to system informatyczny, który efektywnie zarządza danymi i dokumentami zorientowanymi na produkt oraz automatyzuje procesy wokół z nim związane. Czyli produkt, urządzenie, maszyna, element, który jest produkowany w przemyśle, który wymaga przygotowania olbrzymiej ilości dokumentacji, uzgodnień, projektów, harmonogramów, relacji, ustaleń. Ta dokumentacja w obecnych czasach stanowi kluczową rolę przygotowania produktu do produkcji, stąd właściwe jej scyfryzowanie i wsparcie tego procesu jest kluczowe z punktu widzenia podnoszenia efektywności. To zarządzanie cyklem życia produktu, popularnie zwany system PLM, ma konkretne zastosowanie w przemyśle, gdzie tych danych jest bardzo dużo, ciągle się zmieniają różne wskazania, często oczekiwania klienta są bardzo dedykowane pod konkretne elementy i niezależnie od tego musimy te wszystkie aspekty spełnić. Oczywiście wdrożenie systemu informatycznego musi spełniać konkretny cel, nie tylko jakiś aspekt techniczny, ale poprawić efektywność działania firmy, skrócić czas wprowadzenia produktu na rynek i zawsze spełniać te oczekiwania klienta z jednoczesnym podnoszeniem efektywności przedsiębiorstwa. To są konkretne oczekiwania, często bardzo trudne do realizacji, ale właśnie systemy PLM pokazuje doświadczenie i praktyka wdrożeniowa, że one są właśnie właściwymi systemami do tego, żeby w coraz bardziej scyfryzowanym przemyśle spełnić tą rolę. I proszę Państwa, muszą spełnić przynajmniej trzy kluczowe wyzwania. Te wyzwania są niezbędne, żebyśmy mogli mówić o tym, że PLM, czyli zarządzanie cyklem życia produktu albo wręcz dokumentacji projektów, które służą na wytworzenie tego produktu, spełniało. Pierwsze wyzwanie to jest, że dokumenty, dane, informacje na temat tego, co produkujemy, jego jest bardzo dużo. To nie jest tylko dokumentacja kadowska, to nie jest tylko dokumentacja technologiczna, to jest wszelkiego rodzaju korespondencja, uzgodnienia, normy, certyfikaty, dokumenty od dostawców, wszelkie aspekty, które stanowią informacje o tym, co później mówimy często o bliźniaku cyfrowym, czyli tym, co w przestrzeni cyfrowej za chwilę będzie wyprodukowane. Kolejne wyzwanie to jest to, że jeżeli mamy tak dużo tych informacji, to proszę Państwa, no, odruchowo one są tworzone w różnych miejscach w przedsiębiorstwie, w różnych miejscach w przedsiębiorstwie są przetwarzane. Jak spojrzymy na takie klasyczne podejście do pewnych przestrzeni, które przedsiębiorstwa funkcjonują, jakieś planowanie, koncepcja, projekt czy prototyp, każdy z nich tworzy konkretne dokumenty różnego rodzaju. Każdy z nich potrzebuje korzystać z innych dokumentów i rozumieć, co inne działy albo inne dokumenty ustaliły, potwierdziły. I proszę Państwa, jeżeli tego jest tak dużo, to jeżeli nie uda się wprowadzić odpowiedniego jakiegoś mechanizmu, który to wszystko zepnie, a taka jest też rola systemu PLM, My to często nazywamy taki wątek cyfrowy, czyli wątek cyfrowy, który łączy te wszystkie elementy i potrafi w sposób systemowy i relacyjny umożliwić poruszanie się po całych tych relacjach dokumentów i informacji, bo przecież te dokumenty różne są używane w różnych projektach, w różnych zamówieniach. To, że ktoś stworzył jakiś rysunek, to przecież on jest stworzony na podstawie jakiejś specyfikacji, jakiegoś zamówienia. Te wszystkie informacje tworzą pełną informację o tym produkcie. Czyli mamy drugie to wyzwanie. I wyzwanie, które jest rzeczą niezbędną, żeby można mówić o tym, że system, który zarządza jakąś informacją, danymi, będzie mógł być systemem zarządzania cyklem życia produktu, to jest automatyzacja procesów. W każdym zakładzie wytwarzanie jakichś elementów, wprowadzanie zmiany, wprowadzanie nowego produktu to jest jakiś proces. Oczywiście one się dzieją w różnego rodzaju projektach, czy kilku projektach wręcz, ale to podlega pewnemu procesowi. Procesowi obróbki, zapewnienia jakości, czy chociażby standardom wprowadzania zmiany inżynierskiej, zarządzania jakością czy konfiguracją. Jeżeli te trzy wyzwania mamy, no to teraz jest kwestia, w jaki sposób system PLM może do tego podejść. Profile, bo taki system, który Państwu tutaj chcę przybliżyć jako klasyczne rozwiązanie, bardzo powszechne, znane obecnie system PLM, potrafi takie aspekty obsłużyć, bardzo podstawowe, stosując bardzo, wydaje się proste, ale kluczowe mechanizmy. Opiera wszystko o centralną bazę danych, czyli takie jednolite źródło prawdy dla wszystkich danych i dokumentów znajdujących się z produktem, niezależnie od działu, w jakim przedsiębiorstwie ono się pojawi. Automatyzuje wszystkie procesy wytwarzania, uzgadniania i komunikacji, czy przygotowania do produkcji zorientowanych na produkt, tak? Dotyczy całego zakładu, bo wówczas możemy mówić, że obejmujemy wszystkie aspekty przygotowania produktu do produkcji i wspiera w sposób jakby naturalny aspekty audytu, certyfikatu, chociażby zdobywania certyfikatów produktu, który Państwo będziecie produkować. Proszę Państwa, to jednolite źródło prawdy, czyli centralna baza danych, ja jeszcze raz to podkreślę, to jest bardzo ważny aspekt, bo w firmach, przedsiębiorstwach takich projektowo-produkcyjnych ten aspekt tych danych jest bardzo szeroki, to co wspomniałem i pokazałem, że tych danych jest bardzo dużo. Elementy, które na pewno muszą być spełnione, to w takich przedsiębiorstwach cyfrowych to dane CAD, złożenia, zarządzanie dokumentami zrobione na produkt, integracja z systemami CAD-owskimi, ERP-owskimi, żeby te systemy pobierały te informacje, oddawały i oczywiście jeszcze raz automatyzacja procesów na tych wszystkich danych i projektach. Wówczas możemy mówić, że takie źródło prawdy jest podstawą do tego, żeby można było na tym zbudować środowisko cyfrowe, które realizuje procesy związane z zarządzaniem cykla życia produktu. Profile realizuje takie, dostarcza Państwu takie środowisko, taką centralną bazę danych, to co tutaj Państwu, mam nadzieję, że nawet mi się udało tutaj pokazać, czyli daje pewien szkielet i komplet informacji na temat produktu. Produktu, który zbiera się, czy informacje, które zbierają się ze wszystkich działów, zasilane są, jak widzicie Państwo na dole, także z różnych dowolnych systemów funkcjonujących w przedsiębiorstwie, bo te dane powinny być nie tylko gromadzone, ale eksploatowane i zasilane przez też dla innych systemów. Jedno źródło prawdy. Tutaj warto jeszcze zwrócić uwagę, że jak mamy taki dobre centralne miejsce danych, czyli jedno źródło prawdy, to też cechą charakterystyczną dobrej bazy danych jest pozwolenie przedsiębiorstwom zacząć gromadzić i budować taką centralne miejsce składowania informacji od tego, na co jest gotowy. Czyli często zaczyna się od tych informacji związanych wokół produktu, później informacji kadowskiej, informacji o produkcie, na przykład czerpanej z systemu ERP i dzięki temu przedsiębiorstwa może w dowolny sposób, jak mu jest wygodnie, zaczynać od systemu, który pozwala mu gromadzić informacje typu DMS, bądź informacje już o produkcie, czy informacje systemów ERP-owskich, czyli PDM, czy w końcu kolejne etapy w rozwoju tego systemu idące do PLM-a, czyli do pełnej cyfryzacji przedsiębiorstwa dzięki automatyzacji procesów. Proszę Państwa, powiedziałem, że Profile tak jest dość tarcza. Teraz mam nadzieję, że uda mi się jeszcze kilka słów powiedzieć na temat, dlaczego rzeczywiście Profile. Mianowicie ma kilka czy kilkanaście wręcz cech unikatowych. Jak na poprzednich slajdach Państwo widzieliście, ta jednolite źródło prawdy, te dane, które powinny być gromadzone, dużo tam jest miejsca na dane CAD, na dane części, złożeń, czyli informacji, które są wytwarzane przez systemy CAD-owskie. Unikatową cechą systemu Profile jest to, że nie ograniczamy się do jednych czy paru systemów, współpracujemy ze wszystkimi topowymi systemami CAD. W sposób natywny, takie sformułowanie możecie Państwo spotkać, ale chodzi o to, że w pełni czytamy wszystkie dokumenty, złożenia, części, produkty i wszystkie informacje, parametry i cechy, które są wewnątrz tych modeli 3D zgromadzone czy wręcz eksploatowane. To pozwala przedsiębiorcom mieć ten wybór, nie ograniczać się do jednego narzędzia, pracować z kilkoma. Często spotykana sytuacja, że mamy narzędzia mechaniczne i elektryczne, żeby móc zaprojektować właściwie maszynę. Kolejny aspekt to jest to, że oczywiście te cechy tutaj, które przed chwilą wspomniałem, czy mechaniczne i kontrola specyficznej produktu, to pozwolę sobie już przelecieć dalej, bo to widać, co powiedziałem. To jest aspekt integracji z drugim źródłem informacji kluczowym w systemach PLM, z informacji, które dostarcza też informacji o produktach, a właściwie o dostawcach, o częściach, które są używane w projektowaniu i do wytworzenia.
System Profile, proszę Państwa, integruje się praktycznie ze wszystkimi topowymi systemami ERP. To, co Państwo tu widzicie na ekranie, to jest kilka systemów, gdzie mamy po prostu największą ilość wdrożeń na świecie. Przykładowo z samym SAP-em obecnie jest ponad 100 wdrożeń pełnej dwukierunkowej integracji. Ta integracja, proszę Państwa, to jest konkretna przestrzeń wymiany danych. To nie jest tylko i wyłącznie jakieś przesłanie indeksów, ale to jest pełna struktura metadanych i plików pomiędzy systemem Profile a ERP. To jest ta dwukierunkowa, czyli informacje wprowadzane przez operatorów systemu ERP są dostępne po stronie systemu Profile i także dla pozostałych użytkowników, którzy korzystają z tego systemu. To oczywiście są bomy zespolone, czyli mechatroniczne tak zwane i cały aspekt dostępnej wiedzy po stronie inżynierskiej, którzy używa na przykład Profile, bez konieczności stosowania wchodzenia do systemów ERP-owskich. Oni pracują w tych systemach branżowych, które są jakby ich domeną. Oczywiście dane kadowskie to nie wszystko, dane o złożeniach i części to też nie wszystko. Żeby mieć to jednolite źródło prawdy i mieć w pełni możliwość cyfryzacji procesu, to jest cała dokumentacja wokół, czy to będą zamówienia, specyfikacje, opisy, instrukcje obsługi. To przecież często są tworzone w systemach typu Word, Excel, jakiekolwiek inne pakiety ofisowe. Profile zapewnia też pełną integrację z systemem Office, co dzięki temu jakby z tego środowiska mamy możliwość komunikowania i edycji i automatyzacji tworzenia dokumentów. Możliwość weryfikacji, automatyzacji na przykład instrukcji obsługi albo specyfikacji urządzeń. Jak zostanie wprowadzona zmiana w urządzeniu, automatycznie mamy aktualizację instrukcji obsługi. Wiele aspektów się automatyzuje, bo przecież PLM powinien automatyzować procesy. Co dalej? Oczywiście jednym z aspektów ważnych w przygotowaniu systemów, czy w ogóle w wsparciu przedsiębiorstw, to jest zagarnięcie całego aspektu komunikacji. Przedsiębiorstwa i tak się komunikują, i tak się komunikują. Komunikacja mailowa jest bardzo ważnym elementem wymiany z partnerami, z komunikacji z podwykonawcami. Wobec tego ważnym też elementem jest tej prawdy o tym, co mamy zaprojektować i powinna być w takiej bazie gromadzona i dzięki systemowi Profile ta informacja jest jak najbardziej gromadzona, wersjonowana, z kontrolą wszelkich aspektów zablokowania ewentualnie duplikatów, z możliwością wyszukiwania także korespondencji w wyszukiwaniu na przykład rysunków i informacji ważnych o nich. Co dalej? Rzecz bardzo ważna. Proszę Państwa, mam nadzieję, że... Jak to można skasować?
Ten OK. No dobrze, mam nadzieję, że to Państwu za bardzo nie przeszkadza. O. Mianowicie EasyCon, czyli tak naprawdę w jaki sposób system jest wdrażany w przedsiębiorstwie, w jaki sposób system może być rozwijany w przedsiębiorstwie. EasyCon to jest metodologia i narzędzie informatyczne, które z wykorzystaniem metodologii zwinnej pozwala konfigurować system. W bardzo zaawansowany sposób konfigurować, nie ma potrzeby programowania, a i tak jesteśmy w stanie uzyskiwać bardzo szybko konkretne rezultaty na każdym etapie, rezultaty produkcyjne, na każdym etapie wdrożenia. Bardzo ważny element, który jest unikatową cechą i właściwością tego systemu, pozwalający nie tylko szybko i efektywnie wdrożyć, ale także ograniczyć ewentualnie dalsze koszty utrzymania chociażby rozwoju systemu. Na koniec przypomnę, centralna baza danych, która jest w systemie Profi, jak najbardziej ma te cechy, o które chodzi, czyli pozwala gromadzić wszystkie elementy w sposób automatyczny, tworzy te relacje z tymi dokumentami, czyli klikając często na jakiś rysunek, jednym kliknięciem dojdę, jakie zamówienie albo jakie ustalenie by przy nim było pojawiało się. Rzecz, która jest bardzo też ceniona w przemyśle, to, że możemy tą bazę konfigurować i budować następne aspekty, następne obiekty bez potrzeby wymiany bazy bądź wymiany systemu. To zdecydowanie jest bardzo ważny aspekt przy analizie ryzyka i podejmowaniu decyzji, jakie systemy będą cyfryzować przemysł. To pozwala, niezależnie od decyzji tu i teraz, ale na każdym etapie dalej cyfryzować i ogarniać całą przestrzeń, bo na każdym etapie możemy dokonfigurować potrzebne procesy bądź obiekty i dzięki temu możemy zautomatyzować działanie przedsiębiorstwa, w którym funkcjonujemy. To pozwala nam właśnie w tym momencie osiągać te etapy cyfryzacji, które na przedsiębiorstwie zależą, czyli możemy mówić o tak zwanej pełnej cyfryzacji przedsiębiorstwa, bo Profi jest tym środowiskiem cyfrowym, że dla takich zakładów, które wytwarzają i projektują maszyny, jak najbardziej jest to właściwe środowisko PLM Profi do realizacji tych celów. Oczywiście tu Państwo możecie zobaczyć taki przykład raportu monitoringu, jak ta automatyzacja procesu idzie. Na więcej, że tak powiem, szczegółów zapraszam na stoisko 35, a właściwie 1E, przepraszam, w salonie, w tej auli. Możemy Państwu wyjaśnić więcej szczegółów, bo to jest tylko taka góra lodowa, którą pozwoliłem sobie pokazać, jak ten system wygląda na żywo, ewentualnie co jeszcze można z nim uzyskać. Także tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że byłem w miarę zrozumiały. Dziękuję.